Została utworzona podkomisja, która zebrała się tylko raz, żeby ustalić przewodniczącego i skład i tak od roku nic się nie dzieje dalej z naszym projektem.
Serce dziecka zaczyna bić już w 21. dniu życia. Nadal uważasz, że to nie człowiek?
Czy któreś komitety, czy konkretni kandydaci dają nadzieję na to, aby państwa postulaty zostały zrealizowane?
Aborcja dla Polek została wprowadzona w 1943 roku przez Adolfa Hitlera. Czy chcemy, aby hitlerowskie prawo obowiązywało w naszym kraju?
To znaczy, no, są na pewno w Prawie i Sprawiedliwości posłowie pojedynczy, którzy głosowali za życiem, którzy jakoś tam się udzielali, tylko nie byli się w stanie przez beton partyjny przebić.
Mam dość ruchów feministycznych, które wmawiają kobietom, że mają wybór, aby zabić człowieka.
Jest Konfederacja, w której też
Czy wiesz, że polskie prawo pozwala zabijać ludzi?
jednym z postulatów jest zakaz aborcji. No, wśród innych komitetów chyba się nie pojawiają takie głosy albo są na tyle niszowe, że nie są przeze mnie przynajmniej dostrzegane.
Każdy embriolog na świecie wie, że życie nowego człowieka zaczyna się w momencie zapłodnienia.
Jakie są państwa postulaty główne?
To nie jest pogląd, to nie jest ideologia, to fakt naukowy.
To znaczy, no, dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby pokazywać prawdę o aborcji. Tak więc prawna ochrona życia od poczęcia jest naturalnym postulatem, z którym tutaj dzisiaj stoimy.
Mamo! Mamo! Uważasz, że nie zabić?
A wśród postulatów, wśród działań naszej fundacji są również działania skierowane, jest akcja oprócz Aborcja zabija, mamy serię
Przyszliśmy tu bronić życia. Życia, które sama nie może się bronić, ale krzyczy do was z plakatu. Aborcja zabija.
wystaw i pikiet Stop Dewiacji, które sprzeciwiają się promocji homoseksualizmu w przestrzeni publicznej.
Jako pierwszy na świecie aborcję zalegalizował Lenin. Czy chcemy, aby zbrodnicze prawo obowiązywało w naszym kraju?
Bierzemy też udział w kontrach do Parady Równości. Na przykład ostatnio byliśmy w Katowicach, gdzie szliśmy z transparentem pokazującym statystyki odnośnie współczynnika homoseksualistów, współczynnika pedofilii w odniesieniu do homoseksualistów, który jest znacznie zawyżony względem reszty społeczeństwa i tak samo jeżeli chodzi o przestępczość.
Masz prawo wyboru. Możesz być matką martwego dziecka. Mam dość mówienia o tym, że mężczyzna nie ma prawa głosu, bo nie rodzi. Rolą prawdziwego mężczyzny jest obrona najsłabszych.
No, to są takie nasze dwa główne obszary działania jako fundacji.
Ludzie nie wiedzą, jak wygląda aborcja.
Jesteśmy teraz w miejscu w centrum Bochni praktycznie.
To rozczłonkowanie ludzkiego ciała, to śmierć farmakologiczna, to trauma dla kobiety.
Obok jest miejskie przedszkole. Czy to zdjęcie nie jest zbyt drastyczne?
No, oczywiście, że nasz przekaz jest skierowany przede wszystkim do osób dorosłych, bo
Aborcja to zbrodnia człowieka silniejszego nad słabszym.
No właśnie, a jesteśmy tutaj w pobliżu przedszkola.
to im chcemy uświadamiać, już zaraz dokończę, im chcemy uświadamiać, czym jest aborcja przede wszystkim.
Serce dziecka zaczyna bić w 21. dniu życia. Czy nadal uważasz, że to nie człowiek?
Jeżeli chodzi o dzieci, to dzieci do około 5-6 roku życia nie zwracają w ogóle uwagi na nasze banery.
Jak pani wytłumaczy swojemu dziecku, że zabijanie dzieci to prawa kobiet?
Z dziećmi starszymi jest się już w stanie o tym porozmawiać w łagodny, wiadomo, sposób, ale jest to duży problem społeczny i nie uważam, że słusznym jest odcinanie dzieci jakąś taką barierą niewiedzy, nieuświadamianie ich w ogóle odnośnie tego, że co się dzieje w Polsce, w polskich szpitalach i co się dzieje na świecie.
Prawo do aborcji to, jak głoszenie ideologii nazistowskiej. Jedno i drugie jest sprzeczne z prawami człowieka. Najgorszą formą ludobójstwa jest aborcja.
Czyli to miejsce tej manifestacji tutaj zostało wybrane
Dotyka tych najbardziej niewinnych osób, które pod
To
nieprzypadkowo.
sercem matki powinny czuć się bezpiecznie.
znaczy, nie jest to, nie wybraliśmy go ze względu na to, że nieopodal jest przedszkole, tylko po prostu jest to centrum miasta, jak pan powiedział, dużo aut przejeżdża, przechodniów przechodzi, także naszym celem jest organizowanie pikiet w takich miejscach, w których jak najwięcej osób będzie w stanie nasz przekaz, nasz baner zobaczyć.
Jaki to człowiek, który marzy o miłości, a zarazem gardzi ludzkim życiem? Mamo, a czemu ludzie zabijają dzieci?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Życie człowieka zaczyna
Stąd ten wybór. Dziękuję bardzo.